Witajcie, dzisiaj przychodzę do Was z powtórką z poprzedniej lekcji, czyli z wczoraj i z soboty. Na lekcji prowadziliśmy dialogi związane z lekarzem, czyli były sytuacje, dialogi typu lekarz pacjent. Będę Wam tutaj przedstawiać pełne dialogi, będzie to 6 sytuacji, ale to, co powiedzmy mówi lekarz, czy tam asystentka lekarza, będę tylko mówić, a to, co Wy byście mieli powiedzieć, przypuszczając, powiedzmy, to będę zapisywać. Zaczynam. Pierwsza sytuacja to, że chcesz zrobić słynny afspraak, czyli umówić się na wizytę u lekarza. Odbiera telefon asystentka lekarza. Hallo, met huisartsenpraktijk Jansen, waar kan ik u mee helpen? Czyli przychodnia Jansen, bla bla bla, Aleksandra i w czym mogę pomóc? Hallo albo goedemorgen, met Jan powiedzmy. Met Jan, czyli że Jan z tej strony. Ik wil een afspraak maken. Ik wil een afspraak maken, czyli że chcę się umówić na wizytę. Dosłownie chcę zrobić spotkanie. No. Goedemorgen, met Jan. Odbierając telefon mówimy met Jan, dosłownie z Janem, tak? Jan z tej strony. Ik wil, ja chcę een afspraak, wizytę maken, czyli zrobić. Wil, maken. Czasowniki, pamiętajcie, najpierw czasownik na początku, ten co się odmienia, a na końcu bezokolicznik. Ik wil een afspraak maken, chcę się umówić na spotkanie. Oké, en waarvoor, czyli dokładnie waarvoor znaczy po co, na co, o to chodzi, że w jakiej sprawie, tak, dlaczego, jakie ma pan dolegliwości. Ik heb al 3 dagen koorts en ik voel me niet zo lekker, czyli już od 3 dni mam koorts, czyli hoge temperatuur, gorączkę, en ik voel me niet zo lekker, czyli czuję się niezbyt dobrze. Ik heb al 3 dagen koorts. Ik heb al 3 dagen koorts en ik voel me niet zo lekker. Lekker może Wam się kojarzyć odnośnie jedzenia, że pyszne, ale w Holandii na wszystko mówi się lekker. Lekker weer, fajna pogoda. Albo ik voel me niet lekker, czyli nie czuję się za dobrze, tak? Ik heb al 3 dagen koorts. Ja mam już 3 dni gorączkę. Al znaczy już. Tak? Po polsku byśmy powiedzieli, mam już od 3 dni gorączkę. Tutaj wystarczy powiedzieć, mam już 3 dni gorączkę. Nie trzeba powiedzieć od 3 dni, można, wtedy będzie sinds. Maar ja. En ik voel me niet zo lekker i ja czuję się nie za dobrze, nie tak dobrze, nie tak fajnie, tak to można przetłumaczyć. Ogólnie mam od 3 dni gorączkę i nie czuję się zbyt dobrze.
En dan ważne, znaczy ważne, o co zawsze się pytają, asystentka o co się zawsze pyta, o datę urodzenia. Dus wat is uw geboortedatum? Jaka jest pana data urodzenia? Powiedzmy tam 18 maj 1975, czyli 18 maj, czyli maj 1975, od tyłu tutaj najpierw 5, potem 70. Uwaga, nie mówimy 1975, to jest tak zwany kindertaal, czyli taki dziecięcy język, dzieci tak mówią z początku. Mówimy albo 1975, ja, 19 setek powiedzmy, i 75, albo samo 1975, albo w ogóle odnośnie rocznika samo 75 wystarczy, czyli 18 maj 75, wiadomo, że 1900. Ja? Goed. En dan, kun je vanmiddag om 2:30 komen? Czy możesz przyjść dzisiaj o wpół do trzeciej? Kun je vanmiddag om 2:30 komen? I mówisz na przykład, kan het ook eerder? Eerder, słówko z poprzedniej lekcji, temat praca. Eerder znaczy wcześniej. Kan het ook eerder, to znaczy, czy dałoby może rady wcześniej, czy jest też możliwe wcześniej. Kan het, może, mogłoby, tak? Ook, czyli też eerder wcześniej. Czy dałoby rady wcześniej, czy można wcześniej? Om 2 uur 's middags, o 14. Ja, is prima. Ja, is prima, czyli o, okej, pasuje, nie będę tego zapisywać. Ja, is goed, ja, is prima. Goed, tot vanmiddag. Okej, no to widzimy się w południe. Okej, bedankt en doei. Nie? Przykładowa rozmowa przez telefon, jak umawiamy się na wizytę. Druga sytuacja. Masz dolegliwości pleców, idziesz do lekarza, lekarz stwierdza, że potrzebujesz, że ci tu nic nie pomoże i musisz iść do fizjoterapeuty, więc daje ci skierowanie. Skierowanie verwijzing. Ok, i teraz znowu, no, przychodzisz do lekarza, no, hallo, hallo, gaat u maar zitten, proszę sobie usiąść. Wat zijn uw klachten, jakie są pana, pani dolegliwości? No i mówisz, że masz ból pleców, bolą cię plecy, dolegliwości masz pleców. Ik heb rugklachten. Ja, rugklachten, dolegliwości of rugpijn, czyli że bolą cię plecy. Ik heb rugklachten. I na przykład lekarz się zapyta, en hoe lang heb je al rugklachten? Jak długo masz już te dolegliwości? No i odpowiesz, nie musisz pełnym zdaniem, wystarczy no ja, 3 dagen of 1 week, ja, 3 dni albo tydzień. 3 dagen, 1 week. Ik heb al 3 dagen rugklachten of al 1 week rugklachten. 3 dagen, 3 dni, 1 week, tydzień. I na przykład lekarz się zapyta, heb je zwaar werk? Na przykład, czy masz ciężką pracę? I powiesz, ja, ik heb zwaar werk. Ik moet veel optillen.
Optillen, czyli podnosić. Ik, ja, ik moet, ja muszę, veel, czyli dużo, optillen podnosić. Ja muszę dużo podnosić. Oh ja, oké. En heb je al paracetamol? <laughs> Nee, grapje. W Holandii zawsze paracetamol się dostaje. Nee, en dan zegt de huisarts i lekarz mówi, oh ja, dan kan ik hier niks aan doen, denk ik. Ik denk dat je naar de fysio moet. Nic tutaj na to nie poradzę. Myślę, że musisz iść do fizjoterapeuty. En jij krijgt hier een verwijzing, alsjeblieft een briefje, maak maar een afspraak, czyli umów się sam na wizytę en dan kom over 2 weken terug. I przyjdź za 2 tygodnie, ja, op controle, zoiets. En i wtedy mówisz, ja, oké, dankjewel, oké, dziękuję, en ja, tot ziens. Ja, zoiets ongeveer. Tak to mniej więcej by mogło wyglądać. Andere, następna, inna sytuacja. Jesteś przeziębiony, masz suchy kaszel, boli cię gardło, masz katar, loopneus, chodzący nos, loopneus. Je hebt keelontsteking, czyli okazuje się, że masz zapalenie gardła. Lekarz przepisuje ci, uwaga, nie paracetamol, ale antybiotyk. Goed, nou, hallo, gaat u maar zitten, proszę sobie usiąść. Wat zijn uw klachten, jakie są pana dolegliwości? Nou, dokter, ik ben verkouden. Ik ben verkouden. Jestem przeziębiony. Z tym verkouden to niektórzy mówią verkouden, niektórzy verkouden, tak i tak się wymawia. Ik ben verkouden, jestem przeziębiony. Oh, oké, mówi lekarz. En wat heb je precies? Czyli co masz dokładnie, precies, wat heb je precies, co ci dokładnie dolega? Nou, dokter, ik heb droge hoest. Ik heb droge hoest, ik heb keelpijn en loopneus. Nie będę zapisywać w sumie tego, bo to jest w poprzednim filmiku ze słówkami. Nou, droge hoest, masz suchy kaszel, keelpijn, boli cię gardło en loopneus, że masz katar. Oh, en hoe lang heb je dit al? Jak długo już to masz? Nou, ik denk al 5 dagen. Oh, dat is niet zo mooi. Oh, to nie fajnie. Heb je al paracetamol geslikt? Czy już brałeś paracetamol? Łykałeś, slikken? Ja, ik heb al paracetamol gepakt. Już brałem paracetamol. Ik heb al paracetamol gepakt, genomen, tak, wziąłem, ja. Ik heb al paracetamol gepakt, czy już brałem paracetamol, ja, al 3 dagen. En paracetamol heeft niet geholpen, czyli nie pomógł. Het heeft niet geholpen.
Heeft geholpen, czas przeszły dokonany od helpen mieliśmy też na lekcji. Het heeft, że to nie pomogło. Heeft geholpen znaczy pomogło. Niet zaprzeczenie. Het heeft niet geholpen, to nie pomogło, czyli paracetamol nie pomógł. Oh, mag ik even in jouw mond kijken? Doe je mond maar open. Czy mogę zobaczyć, nie? Gardła do buzi, a doe je mond maar open, otwórz buzię, a en oh jee, oh jee, ik zie het al, je hebt het is dik en rood en jij hebt keelontsteking, masz zapalenie gardła. Jij krijgt antibiotica. Ja, nou oké, nou hier een receptje, hier een recept en ja, oké, ja, dan ga ik het zo bij apotheek ophalen i idę zaraz odebrać do apteki. Ja, zoiets ongeveer. Coś mniej więcej w tym stylu. Volgende. Jouw kindje, dla rodziców, jouw kindje heeft hoge koorts. Twoje dziecko ma wysoką gorączkę al 2 dagen, już od 2 dni. Het is middernacht, jest środek nocy, bel de huisartsenpost. Huisartsenpost to jest tak zwany ostry dyżur, powiedzmy, szpital, tak? Jak już jest lekarz nieczynny, przychodnia albo w weekendy, dzwonimy do szpitala i trzeba się umówić, opowiedzieć dokładnie przez telefon, co dziecku dolega, albo co tobie dolega, obojętnie w jakiej sytuacji. W każdym bądź razie przeważnie jest to długi wywiad, może trwać nawet pół godziny, aby stwierdzili, czy faktycznie musisz przyjeżdżać, czy jest to niepotrzebne, a jak już przyjedziesz, no to z jakieś pół godziny trzeba liczyć, żeby sobie czekać w poczekalni z innymi tam pacjentami, jeden z złamaną ręką, drugą ręką, drugi z podbitym okiem i się czeka i czeka i czeka. W każdym bądź razie, no, gesprek, rozmowa przez telefon. Met huisartsenpost in Waalwijk. Waar kan ik u mee helpen? W czym mogę pomóc? Nou, ik bel, dzwonię, ik bel, want mijn kindje heeft koorts. Dzwonię, bo moje dziecko ma gorączkę. No. Ik bel, dzwonię, want, ponieważ mijn kindje heeft koorts. Moje dziecko ma gorączkę. Okej, no i pytanie pierwsze na przykład, hoe oud is uw kindje? Ile ma lat twoje dziecko, pana, pani dziecko? Wystarczy odpowiedzieć, jak ma 3 latka, gewoon 3 jaar, ja, of 4 jaar, nie trzeba całym zdaniem, no 3 jaar, okej. En hoe hoog is de koorts? Jak wysoka jest ta gorączka? 39 graden, powiedzmy, 39 stopni, graden to stopnie, 39 graden, nie? Znowu 39, najpierw 9, potem 30. 39 graden. En hoe lang heeft uw kindje al koorts? Jak długo pana dziecko już, czy pani dziecko ma już gorączkę? Ja al sinds 2 dagen, albo po prostu al 2 dagen. Al 2 dagen.
Al 2 dagen. Ja, oké, maar dan kunt u het beste paracetamol geven. Lepiej jak pan da paracetamol en dan komt het goed. Ja, maar ik heb al paracetamol gegeven. Tak, ale ja już dałem paracetamol. Ik heb al paracetamol gegeven. Ik heb al paracetamol gegeven. Znowu mamy czas przeszły dokonany. Heb gegeven znaczy, że dałem, podałem, tak? To heb nie tłumaczymy jako mam. To należy do tego czasownika, czas przeszły dokonany. Ik heb gegeven, ja dałem al już paracetamol, ja? Paracetamol. Oh, oké. En is uw kind verder alert? Czy reaguje tak, jak mówisz, czy odpowiada, czy słyszy cię, czy jest takie śpiące? Alert, czyli czy jest aktywny, uważny, czy słucha, czy ja? Is wakker, czy jest obudzony. Ja, mijn kind is wel alert. Ja, oké, weet u wat? Kom maar voor de zekerheid langs, czyli dla pewności proszę przyjechać. Is goed, kan ik nu komen? Czy mogę teraz przyjść? Ja, kom maar zo snel mogelijk aan. Proszę przyjść jak najszybciej przyjechać. Oké, ik kom eraan. Ik kom eraan. Ik kom eraan znaczy, że nadchodzę, nadjeżdżam, już jestem w drodze, powiedzmy, ik kom eraan. Oké, zaraz będę. Ja, ik kom eraan. Goed. Volgende, następne. Je bent bij een apotheek, jesteś w aptece i przyszłeś wybrać leki. Okazało się, że zapomniałeś recepty. Oké, nou. Hallo, ik kom medicijnen ophalen. Ik kom mijn medicijnen ophalen. Ik kom, czyli przychodzę. Mijn medicijnen, moje leki, ophalen, odebrać. Jeden wyraz to jest ophalen. Kom ophalen, przychodzę odebrać moje leki. Ja? Oké, mag ik uw recept? Czy mogę pana, pani receptę prosić? Ja, natuurlijk, tak, oczywiście. Even zoeken in mijn tas, even zoeken, poszukam w torebce. Oh, sorry, ik kan het niet vinden, nie mogę znaleźć. Ik ben het recept vergeten. Zapomniałem lub zapomniałam recepty. Ben vergeten, zapomniałem. Zapomniałem, zapomniałam. Ben vergeten, zapomniałam co? Het recept, recepta. Oh, ik ben recept vergeten. Oh, maar dat maakt niet uit, nic nie szkodzi, nic się nie stało. Ik kan u wel in het systeem vinden, że mogę pana, panią znaleźć w systemie. Wat is uw geboortedatum? Jaka pana data urodzenia? En dan, oh ja, is het achternaam Jansen, nazwisko Jansen? Ja, oké, nou, ik ga even uw medicijnen halen. Pójdę tylko chwilkę po... Even. Idę tylko chwilę po pana leki, czy tam pani. Hier, alsjeblieft. Oké, dankjewel. En doei, dag, tot ziens. Ja, nou, apotheek is niet zo moeilijk. En dan de laatste. Je bent bij arboarts, arboarts lub werkarts lub lekarz, jakby wam to powiedzieć, zakładowy, O to chodzi, że jak jesteś, powiedzmy, miałeś operację 3 miesiące i 3 miesiące, miałeś operację i 3 miesiące byłeś na zwolnieniu lekarskim i potem idziesz na kontrolę do tego arbo-arts, tego lekarza jakby zakładowego i on sprawdza, czy możesz wrócić do pracy, jeśli tak, to może czy na krócej, czy na dłuższy, czy normalnie na pełen etat, na full time of part time. I on decyduje o tym właśnie, jak tam sprawdza, powiedzmy, czy już się polepszyło, miałeś operację na nogę, powiedzmy, czy już możesz chodzić, możesz wrócić do pracy, czy musisz jeszcze zostać. Ja? Czyli i zwraca uwagę na zdrowie, ale też tutaj ma polecenie z pracy, powiedzmy, że no, chcą cię z powrotem pracownika, tak? No bo nie, wiadomo, o co chodzi. Goed. Czyli jesteś u tego lekarza na kontroli, powiedzmy miałeś operację, albo w ogóle byłeś z jakiej tamkolwiek przyczyny na zwolnieniu jakiś czas dłuższy, na zwolnieniu lekarskim, no i jesteś u tego lekarza, no. En hij vraagt hoe het met je gaat. Czyli pyta się, jak leci, jak się czujesz, co u ciebie, jakieś poprawy. Nou, hoe gaat het met je? Nou, niet zo, ja, albo ja, het gaat beter. Czy już jest lepiej? Het gaat beter, możesz powiedzieć. Het gaat beter. Het gaat beter, czyli że jest już lepiej. Beter, het gaat beter. Tak? Jest już lepiej, het gaat beter. Maar ik heb nog steeds pijn. Ale nadal mnie boli. Ja, powiedzmy ta noga tam, co miałeś operację. Maar ik heb nog steeds pijn. Maar ik heb nog steeds pijn. Pijn, czyli ból. Tutaj się mówi, że mam ból, albo że sprawia ból. W tym wypadku jest maar, ale ik heb, ja mam ból, nog steeds, czyli wciąż. Ja? Nog steeds, wciąż, wciąż mnie boli. Uwaga, jeśli by tego nog nie było i samo steeds, to by znaczyło maar ik heb steeds pijn, znaczy, że co chwilę masz ból, czyli co chwilę ta noga ci tam, jak wstajesz, to cię boli, jak siedzisz, to cię boli, co chwilę cię boli ta noga. A nog steeds znaczy, że wciąż cię boli od tej operacji, od tych 3 miesięcy, nadal wciąż cię boli, czyli nie steeds, że co chwilę cię boli, tylko że wciąż cię boli, że jeszcze nie ma poprawy za bardzo. Ja? Ik heb nog steeds pijn, czyli ja, het gaat beter, jest lepiej, ale nadal, nadal boli. Ja? Oké. Denk je dat je weer kan werken? Myślisz, że możesz powrócić do pracy? Ja, ik denk het wel. Ik kan het proberen. Ja? Ik denk het wel. Myślę, że tak. Ik denk het wel. Ik kan het proberen. Mogę spróbować. Ik kan het proberen. Ik denk het wel, ik kan het proberen. Ja? Myślę, że tak. Ik kan het proberen. Mogę spróbować. Okej, is prima. Dan Ik denk dat je in het begin een beetje rustig aan moet doen. Myślę, że z początku musisz sobie to wziąć na spokojnie, pomału. En begin maar eerst met 2 uurtjes werken en dan gaan we het rustig opbouwen. Ja? Czyli najpierw 2 godziny będziesz pracował, a potem będziemy stopniowo zwiększać, czyli potem 3, 4, 5, aż dojdzie do 8 godzin. No, tak mniej więcej może przebiegać taka rozmowa u tego arbo-arts, czyli to nie jest lekarz domowy, nie jest to jakiś tam lekarz w pracy, tylko pomiędzy pracą a pomiędzy lekarzem on sprawdza, jak jest twoje zdrowie, jak tam z twoim zdrowiem, czy już lepiej i czy możesz wrócić do pracy, tak? Nou, zoiets. Echt, echt gewoon typisch controle, ta typowa kontrola taka, ja? Lekarska. Goed, mam nadzieję, że dla tych, co nie chodzą na kursy, coś Wam może też dało ten filmik. Mam nadzieję, że w miarę rozumieliście też, co mówiłam po holendersku. Tutaj się zwracam do początkujących. No i dla tych, co byli na kursie wczoraj, przedwczoraj, że taka mała powtórka Wam też się przyda. Nie? Nou, goed leren, succes en tot de volgende keer. Doei!